Dziś chciałem porozmawiać z Wami o WIBORze. Temat bardzo nośny, kredyty na WIBORze. Tak naprawdę raty kredytów z roku 2019, 2020, 2021 wzrosły już klientom o często przeszło 100%, głównie obarczając ich wysokim kosztem odsetkowym. Ale też zauważyłem niezbyt fajną rzecz na rynku, a mianowicie pojawienie się masy pseudodoradców, którzy nakłaniają klientów do procesów właśnie o unieważnienie tego WIBOR-u. I o tym chciałem z Wami dzisiaj porozmawiać. Chciałem Wam też również powiedzieć, czym jest WIBOR i faktycznie jakie nadużycia możemy znaleźć w tych umowach oraz na końcu powiedzieć, jak ja to widzę, jaki jest jedyny sposób na chwilę obecną widzę i dla kogo widzę na kredyty oparte na WIBORze. Także zostańcie ze mną. Ok, na rynku pojawiła się masa pseudodoradców, którzy zachęcają klientów do tego, żeby podpisali umowę z kancelariami na prowadzenie spraw, podważeniach nieważności umów opartych na WIBORze, na zmiennym oprocentowaniu, na abuzywności klauzul zmiennego oprocentowania. Co o tym myślę? Po pierwsze trzeba spojrzeć na samych doradców, mówię na nich pseudodoradców, bo najczęściej są to pośrednicy finansowi, którzy szukają po prostu dzisiaj nowego zajęcia, są świetni w sprzedaży, więc potrafią robić to dobrze, ale niestety nie informują klientów o wielu, wielu różnych aspektach, a przede wszystkim ryzyku takiego procesu. Więc jakie argumenty stosują? Po pierwsze, te argumenty, które ja usłyszałem, to, że proces jest łatwy, przyjemny, kancelaria poprowadzi Cię do sukcesu i nie będziesz, jeżeli teraz, najważniejsze, żeby teraz jak najszybciej złożyć pozew, bo jeżeli złożysz go później, no to będziesz czekał w kolejce, tak jak teraz czekają frankowicze po 4 lata i będziesz czekał na swoje pieniądze te 4 lata. Nie, nie tak to powinno wyglądać. Z jednej strony powinniście dostać rzetelną analizę prawną, z drugiej strony powinniście dostać opinię na temat ryzyka takiego procesu. Na chwilę obecną trudno je szacować. Nawet trudno powiedzieć, czy jest wysokie, czy jest niskie. Po prostu trudno je szacować, bo takich spraw zakończonych na chwilę obecną nie ma. No i właśnie tutaj przechodzimy do drugiego koronnego argumentu, a mianowicie, że są już wyroki podważające WIBOR, podważające klauzulę zmiennego oprocentowania w tych umowach. Jak to usłyszałem, to poprosiłem, żeby po prostu ktoś tam przesłał takie wyroki, które faktycznie, no niby, że są w pierwszej instancji, że jeszcze nie są prawomocne. Okej, chętnie je zobaczymy, chętnie się zapoznam, to jest bardzo ciekawa rzecz. Z mojej perspektywy, z naszej perspektywy my prowadzimy tych spraw też całkiem sporo, jeszcze takiego Wyroku nie mamy, więc chętnie się zapoznam. No niestety nie dostałem żadnego. Co więcej, osoby, którym poleciłem, żeby zrobili to samo, też nie otrzymały ani żadnego wyroku, ani żadnego uzasadnienia. Więc podejrzewam, że jeżeli tego nie ma, to znaczy, że jest to po prostu kłamstwo. Następny argument to już taki stricte sprzedażowy, to ja już w swojej sprawie złożyłem pozew i tylko czekam na pieniądze, które jak tylko kancelaria wygra w ciągu pół roku, no bo teraz jest jeszcze w miarę szybko, to już je otrzymam. Oczywiście stricte argument sprzedażowy, każdy sprzedawca, który chce sprzedać, to mówi, że korzysta, jest świetnie, jest bardzo zadowolony, czy z usługi, czy z produktu, który promuje. Nie dajcie się na to łapać. Następna rzecz, która jest bardzo rozczarowująca, to to, o czym lekko wspominałem wcześniej, a mianowicie <clears throat> cisza, jeżeli chodzi o informacje o tym, co się dzieje, jak przegrasz sprawę. Nikt nie informuje o tym, że jak przegrasz sprawę, to poniesiesz jej koszty, czyli koszty pełnomocnika strony przeciwnej. Przy dużych roszczeniach, czyli przy unieważnieniu umowy, koszty są rzędu, potrafią być rzędu 10 800 za pierwszą instancję, 8100 za drugą instancję, plus dodatkowo oczywiście tutaj musisz zapłacić kancelarii, więc wychodzi ponad, na pewno ponad, grubo ponad 20 tysięcy kosztów takiego procesu, bo oczywiście pozew trzeba złożyć, tam trzeba wpłacić 1000 zł. Jeżeli oczywiście jesteś konsumentem, bardzo, bardzo trzeba na to uważać i pytać. Ktoś, kto faktycznie chce Wam doradzić, na pewno powinien Was o tych kosztach poinformować. Ostatnią rzeczą w tych argumentach, co było jako osoby, która w praktyce się tym zajmuje i na co dzień, co było dla mnie bardzo niepokojące, to to, że klienci zostali też poinformowani o tym, że w ten sposób mogą zawiesić spłatę rat. I to jest bardzo niefajne w stosunku klientów, bo prawdopodobieństwo, że sąd na podstawie takiego pozwu zawiesi spłatę rat, jest znikome. Na chwilę obecną nie widziałem ani jednego takiego zawieszenia, to też już o czymś świadczy. Jeżeli chodzi oczywiście o kredyty złotówkowe, no to, bo frankowe, no to zupełnie inaczej na to patrzymy. Tam faktycznie są takie zabezpieczenia, takie zawieszenia spłaty, no ale zobaczcie, jeżeli Wy dzisiaj macie problemy ze spłatą tych rat i ktoś mówi, ok, to my tutaj złożymy pozew i zawiesimy Ci spłatę rat, sąd w ciągu 3 miesięcy, i to jest nagminna taka rozmowa, sąd w ciągu 3 miesięcy wyda postanowienie o zawieszeniu spłaty tych rat, to daje Wam to pewną taką percepcję, że okej, dobra, jeszcze 3 miesiące będę spłacał, później mi zawieszą spłatę tych rat, tylko że uwierzcie mi, prawdopodobieństwo, że tak się stanie, jest minimalne i musicie to brać pod uwagę, więc moja rekomendacja na dzisiaj to nie pakować się w takie procesy. Ale teraz chciałbym też powiedzieć Wam o tym, Tak naprawdę o co cała ta afera, jeżeli chodzi o WIBOR? Dlaczego ten WIBOR jest taki zły? Przecież był z nami od lat i nikt się go nie czepiał. Po pierwsze, nie czepiał się go, bo był na stałym, stabilnym poziomie. Może nie przez cały okres, bo wiadomo, były okresy, gdzie był wyższy, niższy. Jak był wyższy, to się udzielało kredytów frankowych, tak? Później był niższy i kredyty, no niestety były udzielane na coraz wyższe kwoty, bo musicie też wiedzieć, że czym bardziej dostępne kredyty, tym wyższe ceny nieruchomości, więc te ceny nieruchomości sobie rosły, kredyty były coraz wyższe. Najczęściej jest taka tendencja, ale nie tylko ludzi, ale również pośredników finansowych czy brokerów do udzielania kredytów jak na najwyższą kwotę. No oczywiście są rozliczani prowizyjnie, prowizja jest procentowa od wysokości kredytu, no to jak to? No przecież będziesz potrzebował kiedyś ten trzeci pokój, drugi, trzeci pokój, lepiej sobie kupić teraz dom, dopóki kredyty są tanie. Niestety klienci byli kredytowani w bardzo wysokim stopniu. Często używa się określenia podkorek. No i teraz jeżeli ich rata, szczególnie mówię o tych kredytach 2019, 20, 21 przy niskich stopach, wysokich marżach, ich rata wzrosła dwukrotnie, to faktycznie rodzi to problem. I co rodzi problem? Problem najczęściej, jeżeli pojawia się problem, ktoś szuka na niego rozwiązania. To rozwiązania oczywiście były już znacznie wcześniej. Muszę Wam powiedzieć, że od 2018 roku prowadzimy sprawę, która teraz jest już przyjęta do Sądu Najwyższego właśnie o podważenie zasadności klauzul zmiennego oprocentowania i właśnie o ten, kolokwialnie mówiąc, WIBOR, tak? Walczymy o ten nielegalny WIBOR, żeby go z tych umów wykreślić, czy tą umowę unieważnić. Więc to się działo, że tak powiem, w kuluarach już od dawna. Najczęściej z tych rozwiązań korzystały osoby, które faktycznie miały problem ze spłacaniem, no bo wiadomo, jeżeli mamy problem ze spłacaniem, no to wtedy chwytamy się wszelkich możliwych rozwiązań, żeby choćby nie stracić tej nieruchomości. Ale czym jest właściwie WIBOR? WIBOR to jest stopa procentowa, na jakiej banki udzielają pożyczek innym bankom. Na każdy dzień roboczy o godzinie 11, czasami w niektórych dniach o 17 jest on podawany. I pokazuje nam to teoretycznie, po ile bank, na jakiego oprocentowaniu bank pożyczyłby pieniądze innemu bankowi. Cały problem polega na tym, że banki tych pożyczek sobie nie udzielają. Dlaczego? Ponieważ mają nadpłynność. Co więcej, na chwilę obecną WIBOR przekracza stopę referencyjną, w związku z tym bankom byłoby taniej pożyczać nawet z NBP na chwilę obecną pieniądze, więc ten wskaźnik ma charakter wirtualny. Problem z tym wskaźnikiem został już poruszony w rozporządzeniu BMR z 2018 roku, czyli już wówczas Była wiedza na ten temat, że ten wskaźnik może być nietransparentny i może być kreowany przez banki. Teraz wyobraźcie sobie sytuację, w której siadacie w kilka osób i mówicie, na jaką kwotę pożyczycie sobie pieniądze. Spisujecie to na kartce, odcinacie dwie skrajne oprocentowania, czyli najniższe i najwyższe, i wychodzicie z tego pokoju i stwierdzacie, że właśnie na tej, tak jak gdzieś sobie to ustaliliście między sobą, zupełnie wirtualnie, że ja bym pożyczył Ci na 20, ja na 30, ja na 40%, ustalacie, że będziecie właśnie na takiej stopie pożyczać komukolwiek innemu. Banki tak naprawdę nie realizowały transakcji w oparciu o WIBOR, były one sporadyczne, dlatego że banki na chwilę obecną mają nadpłynność. Pytanie, czy tak będzie dalej, to zobaczymy. Na chwilę obecną mają nadpłynność, wpłacamy tam bardzo dużo środków i banki korzystają tak naprawdę z naszych środków, pożyczając je dalej, czy tam muszą mieć tylko 2% zabezpieczenie, więc tak naprawdę mogą pożyczyć 50-krotność tego, co do tych banków włożymy. Jeszcze jedna kwestia, myślę, że dosyć ważna, bo co innego, gdybyśmy mieli wybór, tak? I rzeczywiście moglibyśmy wybrać, mówię też o latach oczywiście wcześniejszych, ale też nawet dzisiejszych. Moglibyśmy wybrać między stałym oprocentowaniem a zmiennym. Na chwilę obecną, nawet do tego czasu, pomimo szerokiej akcji KNF-u bodajże sprzed 2 lat, pomimo tego, że nadzór naciskał na banki, jeżeli chodzi o wprowadzenie kredytów na stałej stopie, banki pokusiły się o to, żeby wprowadzić te kredyty na stałą stopę. Teraz, kiedy stopy faktycznie są wysokie i banki mogą sporo na tym zarobić, to jest raz, a dwa, no, mamy kredyty na 5-10 lat maksymalnie, no kredyt bierzemy na 30, pewnie więcej. Ten okres kredytowania moim zdaniem będzie się zwiększał, bo jeżeli koszty kredytu są tak wysokie, no to żeby kogoś było stać, to musi zwiększyć ten okres kredytowania. Nie ma innego wyjścia. Więc tak naprawdę brak wyboru, wrzucenie nas w zmienną stopę właśnie w ten WIBOR i tak naprawdę nie mamy możliwości wyjścia z tej sytuacji. Czyli powoli dochodzimy do sedna. Jakie zarzuty możemy tutaj zastosować w umowach złotówkowych opartych na WIBORze? Po pierwsze, to co wcześniej mówiłem, czyli dyrektywa BMR, czyli naruszenie tej dyrektywy BMR, jeżeli chodzi o transparentność. Po drugie, faktyczny brak transakcji na rynku, czyli banki wrzucają to, traktują to jako koszt pieniądza, ale de facto go w żaden sposób nie ponoszą. Trzecie z artykułem 58, czyli sprzeczność z zasadami spożycia społecznego. I na tej podstawie faktycznie możemy próbować po pierwsze tą umowę unieważnić, oczywiście ze wszelkimi skutkami tego unieważnienia, a po drugie możemy też próbować wykreślić tę klauzulę zmiennego oprocentowania, ten WIBOR I zostawić kredyt na samej marży albo na marży i stopie, referencyjnej. I takie są rozwiązania. Oczywiście to jest ogromna oszczędność, jeżeli faktycznie orzecznictwo pójdzie w tym kierunku. Na tą chwilę trudno jest przewidywać, znaczy ja przewiduję, że tak faktycznie będzie. Natomiast to, tak jak w kredytach frankowych od 2014-2015 roku wymagało czasu. Zobaczcie, mamy 2022 rok, minęło już 7 lat, a dopiero od 2019 roku można powiedzieć, że w miarę wykrystalizowało się orzecznictwo frankowe. Tu będzie podobnie, być może lekko, być może trochę szybciej, być może tylko dlatego, że sędziowie już mają tą percepcję, że w umowach bankowych faktycznie mogą być błędy, faktycznie mogą być klauzule niezgodne z prawem. Tutaj może to potrwać trochę szybciej, ale też nie spodziewajcie się, że z miesiąca na miesiąc to orzecznictwo się w jakikolwiek sposób wykrystalizuje. Na samym początku filmu obiecałem Wam jedno, jedyne rozwiązanie, które rekomenduję, jeżeli chodzi o kredyty wiborowe. Jeżeli chcecie pozwać bank, to tylko i wyłącznie atakiem wyprzedzającym. Jeżeli faktycznie jesteście w ciężkiej sytuacji finansowej, nie jesteście w stanie regulować rat kredytu hipotecznego, to może mieć dla Was sens. Na pewno nie będzie miało sensu branie następnych zobowiązań, co niestety bardzo często się zdarza, ale branie następnych zobowiązań, to zobaczcie, to zawsze kredyt hipoteczny będzie tym kredytem na rynku najtańszym. Jeżeli teraz będziecie posiłkować się do spłaty tego kredytu, spłaty rat tego kredytu, czy to chwilówkami, czy kredytami gotówkowymi, zawsze będziecie go spłacać droższym długiem. To nigdy nie może się udać. Więc rozwiązanie, w którym Wy dzisiaj pozywacie bank i zaprzestajecie spłaty tego kredytu, ale tylko mówię, tylko i wyłącznie w sytuacjach ekstremalnych, kiedy faktycznie widzicie, że nie jesteście w stanie regulować tych zobowiązań. Po pierwsze, kupujecie sobie czas, bo ten proces oczywiście musi trwać. Po drugie, dajecie sobie szansę na unieważnienie umowy albo na wykreślenie klauzul. Po trzecie, jeżeli bank wypowie Wam umowę w tym czasie, jesteście w stanie, sąd powinien tak naprawdę, w związku z tym, że tutaj już toczycie proces o unieważnienie umowy, powinien zawiesić tamte postępowanie do czasu zakończenia tego postępowania. Więc tu Wy rozdajecie karty, nazywam to atakiem wyprzedzającym i tak faktycznie jest. I tylko w takich sytuacjach bardzo konkretnych jesteście w stanie to zrobić. Pamiętajcie również, że każda sytuacja jest inna i wymaga analizy, więc jeżeli jesteście w takiej sytuacji, to lepiej przeanalizować dokumenty, lepiej zwrócić się do prawnika, który przeanalizuje i powie, czy akurat w tej konkretnej sytuacji takie rozwiązanie będzie dla Was skuteczne. Dzięki, że zostaliście do końca. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli macie więcej pytań na temat WIBOR-u, umów WIBOR-owych czy klauzul zawartych w tych umowach, zachęcam do komentowania tego odcinka i do kontaktu z nami. Do zobaczenia.